Cześć, witajcie towarzysze, z tej strony Bidon i zanim przejdziemy do głównego punktu programu, parę ogłoszeń na start. Po pierwsze, powstał nowy serwer Discord dla towarzyszy, ponieważ tamten stary był dość martwy i szybko się zdezaktualizował. Dlatego serdecznie zachęcam do wejścia w opis, kliknięcia w link i dołączenia na serwer wraz z innymi towarzyszami. Natomiast drugim ogłoszeniem jest Q&A. W komentarzach pod tym filmem możecie zadawać pytania dotyczące finału pierwszego sezonu Przebudzenia oraz ogólnie całej serii, czy rzeczy niezwiązanych nawet z czasem, jeżeli bardzo chcecie. Postaramy się odpowiedzieć na wszystkie, ale autorzy najciekawszych z nich jako pierwsi będą mieli możliwość obejrzenia odcinka 13, który prawdopodobnie zadebiutuje już w grudniu. No, a teraz już zapraszam do oglądania.
Z kim ja jestem w drużynie?
Jeszcze z nikim, bo cię jeszcze nikt nie
Okej.
A to
Wszyscy niewybrani idą do Endermana.
Okej, my jesteśmy razem, to się ustawiamy tutaj, powiedzmy.
T-pose.
Tylko jakie oni czołgi mają mieć?
No ja im dałem już czołgi, nie?
Shermany.
A.
Shermany i Fury mają. No i Boże, Sherman jest chyba większy niż Fury.
Kurwa, w WOcie to było łatwiejsze. Co jest, kurwa?
On się odjebało.
Oni mają niezniszczalne czołgi, kurwa.
Blokrast, wyjdź na chwilę z czołgu. Powiem ci, jaką amunicję masz mieć.
Akurat jak paliwo zacząłem wpierdalać.
Jezu, się samo tankuje.
Do Browninga chyba musisz mieć, czekaj. Tak, do Browninga amunicję. Browninga.
Jak to widzisz?
Już poszli na kanał
Teraz! No tak, MG42.
Napiszcie mu, że jeszcze nie. Jednak. Dobra, jednak już tak. <laughs>
To tak czy nie?
Już tak.
Ale to...
Ruszamy. <clears throat> Ej, bo oni już strzelają, kurwa, chyba. Nie.
Pamiętajcie, Game Mode 0, panowie.
Tak, tak. Kurwa, ten Churchill jest wolny.
Chciałem powiedzieć o panu.
Powoli sam.
Oni gdzie są?
O, Panzer też jest wolny. Oni są za laskiem tam kajś.
A, dobra, w tamtą stronę.
No, w prawo.
A tak?
Ty, gdzie oni kurwa są? Ej, oni chcą nas zaskoczyć, panowie.
F10 se kliknijcie.
Ej, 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 są, mamy ich.
Gdzie?
Aha, a...
Pytanie jest dopiero.
Dobra, to super. Ej, kurwa, bo oni chyba mnie gonią.
Kurwa, sorry.
No, oni mnie gonią, kurwa, pomocy!
Cofam do lasku. Na respa, kurwa, prowadzę ich. O, siema.
Nie mogę, czysto walko!
Kogoś to spaliliśmy?
Nie, co ty. Dobra, napierdalajcie tego. Oni od pleców nam będą chcieli wejść.
10 kliknijcie.
Od pleców, za laskiem się schowali pewnie. Dobra, dojedźmy tego tutaj jednego.
Jestem rozpalony.
On dojechany już?
Tak, Teus.
Dobra. Lecimy za lasek, bo oni tam są. Cofaj, Lucyfer, stamtąd. O kurwa, mam ich!
Ja jestem rozpalony.
Czemu oni mają Tigery, kurwa?
Byłem.
Celowanie tym.
To jest Tiger?
Tak, to jest Tiger chyba. Dobra, on mnie za chwilę rozpierdoli pewnie. Ale ja strzelam mu w tył. Kurwa, rozjebał mnie.
Kurczę, co? Wiecie, co się stało? Ja spadłem do tego wielkiego krateru.
<laughs>
Czemu wy macie Tigera?
To jest Tiger?
No to jest
No Piotr ma Tigera.
No przecież to jest
Tiger taki szary jest chyba.
Nie, to jest Tiger 131.
Nie, Tiger 131. On jest chyba nawet mocniejszy.
Panowie, panowie,
Aha, no dobra.
Kurwa.
Ile Blokras ci zostało HP?
7%. 7.
1%. Kurwa, to prawie cię rozjebałem.
Dawaj.
No prawie.
Ej, dawajcie jeszcze jedną.
Dobra. Jak coś, to ja bym znowu się nie rozdzielał. Albo jeden pójdzie za lasek.
Lecimy.
Lecimy już?
Ten, dawaj, dawaj, dawaj.
Czekajcie na odliczanie.
No, odliczanie.
Dobra, trzeba wykręcić, dobra.
Czekaj, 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 jeszcze nie? Jeszcze nie chyba.
Ja pierdolony.
Rozjebiemy ich, chłopie, lekko.
A przecież jakbym był...
O kurwa, po prawej! Dobra, dostał. Trzeba dojechać najpierw jednego, dobra, dojechany. Bidon majowy, kurwa, dojechany.
Ej, to jest na Tiger.
Chyba mi się czołg wywrócił.
Znowu Tiger? Lecę ci pomóc.
Nie trzeba.
No.
Dobra, rozjebany.
Dobra.
Ej, bo ja się zgubiłem.
O kurwa, sorry.
To ja!
Przepraszam, przepraszam. Panzerfaustem chce mnie rozjebać, hop. Ej, Tiger, kurwa! Final boss!
No mówiłem.
Gonimy go! Dobra, dawaj tego Tigera, kurwa. Tiger rozjebany?
Nie. Chyba.
Nie ma wieżyczki.
Ej, bo można bez wieżyczki strzelać.
Co?
No!
Dobra, rozjebany Tiger.
Skończyło.
Dobra, koniec.
Ej. Czemu wy mieliście znowu Tigera?
No bo Blokras jest debilem i on bierze tego Tigera.
Swoją drogą można bez wieżyczek strzelać.
No.
No tak, to jest przezabawne. A najlepsze jest to, że ten... Wiecie, dlaczego mnie rozwaliliście tak szybko? Bo ja wpadłem do dziury i nie mogłem wyjść.
No właśnie widziałem.
Chyba się wyjebało. Nie! Nie!
Bum, bum.
Dobra, jestem. Muszę wyłączyć dźwięki TP World.
Oczywiście.
Paleć. O nie!
<laughs>
Palę się! Co tu się nie da?
Odpalił atomówkę.
Co jest?
Ej, ale fest była ta rozgrywka jednak. Fajnie się czołgami strzela.
Mhm.